Halo, witam na kanale Angelika Grabowska. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Kosmetolog reaguje. Będę reagowała na pielęgnację Cleo i nie wiedziałam, że ona ją dodała, ale Wy mi oczywiście wysłaliście, więc bardzo dziękuję. I jeżeli widzicie, że ktoś dodaje pielęgnację na Instagramie, oczywiście, że możecie mi wysłać, jak długo ta pielęgnacja jest jeszcze na profilu. To wtedy się postaram. Zatem dzisiaj Cleo, z tego co sprawdziłam, bo robiłam sobie research, ma 38 lat, więc będzie to na pewno coś innego i interesującego, bo myślę, że nie reagowałam jeszcze na pielęgnację 38-latki. Zatem zapraszam do oglądania. To nagranie przedstawia Cleo, która się przygotowuje na jakieś wielkie wyjście, koncert, nie wiem. I jest napisane, że cały rok jest w pełnym biegu, do domu wskakuje raz na miesiąc, przypakować walizkę i że nagrała dla nas filmik instruktażowy, jak przygotowuje swoją skórę pod makijaż teledyskowy, więc tak połączyła i teledysk, i pielęgnację. I co jest istotne, tutaj jest napisane na samym końcu, że film zawiera lokowanie produktów, a więc jest to film we współpracy z Foreo. Bardzo się cieszę, że ta informacja jest. Myślę, że to lokowanie produktów to jest takie bardziej telewizyjne i że w internecie raczej się mówi współpraca czy coś takiego, ale jest informacja, tak? Więc to jest po prostu film sponsorowany, co oczywiście nie oznacza, że ona że tych produktów nie używa i że ich nie lubi. Ja w ogóle wierzę, że one są super. No ale zaraz Wam o nich opowiem, bo też troszkę je przejrzałam, tylko tej pielęgnacji jeszcze w całości nie oglądałam. Zobaczymy, co w ogóle nam mówi.
Moi drodzy, także pokażę Wam szybki proces mojej pielęgnacji, który jest bardzo, bardzo ważny, żeby skóra wyglądała świeżo i promiennie. Także lecimy.
Tutaj wygląda trochę, jakby miała makijaż, ale nie jestem pewna, bo wiadomo, jakość nagrania. Na pewno ma zrobione rzęsy. Cienie chyba też były. No ale 38 lat, jej skóra jest w świetnej kondycji, widać, że jest bardzo gładka, że jest napięta, jest zadbana. Cokolwiek robi, robi dobrą robotę.
Dobrze wiecie, że też sama robię sobie makijaże,
O i sama sobie robię makijaż, nie no.
więc to jest numer jeden zasada, żeby pięknie wyglądał make-up, musi być pielęgnacja i nawilżenie.
Taka prawda. Pamiętam jeszcze, jak pracowałam w perfumerii i zdarzyło mi się kogoś malować. I to było nagminne, że ktoś miał oczekiwanie, że ze skóry, która nie jest pielęgnowana regularnie, ja zrobię taką idealną jak w magazynach. I myślę, że w ogóle wizażyści mają ten problem często, że właśnie ludzie mają ogromne oczekiwania, że nagle na skórze, która gdzieś tam ma suche skórki, oni wyczarują cuda. A pod makijaż trzeba skórę dobrze przygotować.
Na przykład Luna to jest taki sprzęt, który używam już od 3 lat.
Mówi tutaj o Foreo Luna, bo właśnie z nimi ma współpracę i mówi, że używa od 3 lat tej szczoteczki do mycia twarzy.
Ja o niej wielokrotnie wspominałam i uważam, że to jest fajny sprzęt, że to jest fajny gadżet. To nie jest coś, co musicie mieć i jest niezbędne, ale się przydaje. Niekoniecznie, jeżeli macie wrażliwą skórę do używania na przykład codziennie, ale jeżeli skóra jest dosyć oporna, to myślę, że to będzie w porządku. Nie używamy z drobinkami, nie machamy, nie majtamy też na wszystkie strony, bo to jest często, zauważyłam właśnie, że ludzie przy używaniu tej luny tak na wszystkie strony. Dobra.
Słuchajcie, jak buźka już jest czysta.
Dobra, słuchajcie, ja nie jestem pewna, więc nie będę tutaj tworzyła pomówień, ale mi się wydawało, że ona miała na sobie makijaż. Nie jestem tego pewna przez jakość nagrania. Jeżeli miała makijaż, to to jest błąd, ale tutaj już nie widzę tego makijażu, więc może on został gdzieś po drodze zmyty. Tu jest oczywiście kilka sekund tego mycia, ale ono jest takie pach, pach, pach. I wiem, że teraz Foreo ma aplikację, która mówi, jak wykonywać mycie luną i w ogóle jak używać tych urządzeń. I ja zawsze proponowałam powolne ruchy, jak w masażu, bo to jest masaż, to jest wstęp do pielęgnacji, więc warto wykorzystywać tę wibrację, która jest w Foreo i wykonywać masaż, a nie majtać na wszystkie strony, bo to może podrażnić skórę. I mamy ten etap mycia, oczyszczania pokazany bardzo pobieżnie. Szkoda, bo ja lubię się na tym skupiać i zwykle tutaj wyłapuję dosyć dużo błędów. Czy umyła szyję? Kto wie. <laughs> Czy myła dekolt? Kto wie. Wierzę, że tak.
Numer 2, czyli nawilżenie. Dla mnie najważniejszy etap, z tego względu, że po prostu przepięknie później rozkłada się make-up.
Następny gadżet, którego używam, to Foreo Ufo. Ja Wam chyba wspominałam, że mieliśmy jakieś tam rozmowy i propozycje z Foreo, ale nie do końca się możemy dogadać. Więc ja nie testowałam nigdy UFO, ale UFO działa na takiej zasadzie, na jakiej działa aparatura w salonach kosmetycznych. Czyli UFO wykorzystuje między innymi światło LED. I w zależności od tego, jakie mamy wymagania, dobieramy kolor światła. Ja sobie sprawdziłam na stronie, jakie światło wykorzystuje i jest ich mnóstwo. W ogóle samo urządzenie to jest 1200 zł, ale też są różne typy, chyba jest jakiś mini, jest UFO, UFO 2, najróżniejsze rzeczy. Ale słuchajcie, jest tak, światło czerwone, niebieskie, zielone, białe, fioletowe, pomarańczowe, żółte, cyjanowe, więc cała gama świateł i one wszystkie mają różne zastosowania, bo na przykład światło czerwone, ono będzie przeciwstarzeniowe. Tutaj mają cyjanowe, które jest przeciwzapalne i które ma wspomagać gojenie się skóry. Mają niebieskie, które minimalizuje niedoskonałości, zielone, które rozjaśnia i wyrównuje koloryt skóry, więc jestem pod wrażeniem, ile w tym małym urządzonku zmieścili i oni do tego sprzedają maseczki, które powinny być używane z urządzeniem. Nie wiem, czy muszą to być te konkretne maseczki Foreo, czy to czasem nie może być jakiś inny produkt. W salonach kosmetycznych używa się ampułek i znowu dopasowujemy sobie ampułkę do tego, co chcemy uzyskać. To zwiększa penetrację, przyspiesza procesy gojenia się skóry. Mówię, no w zależności od tego, jakiego światła używamy. Ale jest to urządzenie bardzo wielofunkcyjne, które fajnie mieć, z którego warto korzystać. I jeżeli macie możliwości finansowe, to ja uważam, że warto, bo Stosowałam wielokrotnie aparaturę tego typu w salonach kosmetycznych i to daje dobre efekty. Może one nie będą od razu widoczne, na dłuższą metę to działa i to jest potwierdzone.
Dzisiaj wybieramy glow, bo skóra musi być taka, wiecie, promienna.
Czyli wybieramy glow. Aha, bo już rozumiem, bo tu się nakłada tę maseczkę, ona jest taka malutka i nakłada się ją na UFO i jeździ się po twarzy. Dobra, w salonach zwykle jest tak, że nakładamy ampułkę na całą twarz i później wykonujemy ten cały masaż, więc rozumiem, o co chodzi i rozumiem, dlaczego musi to być maseczka właśnie UFO. Jestem ciekawa, czy nie dałoby rady tam, wiecie, z jakąś inną. Używa światła czerwonego, czyli to jest właśnie to przeciwstarzeniowe i ujędrniające. Tylko znowu te takie ruchy. Widzicie, o co chodzi. Ważne jest, żeby te ruchy trochę opanować, żeby upewnić się, że na pewno każda część twarzy, szyi, dekoltu dostanie to dobro w postaci maseczki. Więc nie majtamy, powoli, w górę, w ten sposób, później tu przejedźmy sobie 3 razy, później tu przejedźmy sobie 3 razy i wtedy jest w tym jakiś sens i wiemy, że tu 10 razy nie jeździliśmy, a tu na przykład tylko 2, bo jednak chcemy, żeby cała skóra była zdrowa, nie? Żeby te procesy starzenia były spowolnione wszędzie, żeby procesy regeneracyjne były przyspieszone wszędzie, a nie tylko w konkretnym miejscu na policzku, więc skupmy się na tym.
Oczywiście nie zapominajcie o szyi, moje drogie panie. Szyja jest bardzo ważna.
Tak, szyja jest ważna, <laughs> fajnie, że zwraca na to uwagę. Teraz to urządzenie sobie myję
Jest bardzo wygodne w użyciu i wodoodporne. Etap to jest Bear, który zapewnia niesamowite ujędrnienie twarzy dzięki mikroprądom.
i teraz pokazuję nam Bear. Bear też już gdzieś tam widziałam w jednym z materiałów na YouTubie i byłam nim zainteresowana, bo działa na zasadzie mikroprądów. I również tego typu aparaturę wykorzystuje się w salonach kosmetycznych, więc to są urządzenia, które są drogie, no umówmy się, tak? To Foreo nie jest tanie, ale wykorzystują ciekawe technologie i mają ciekawe pomysły i ja jestem tym Bear autentycznie zainteresowana i mi sprzedali to urządzenie. Chciałabym je kupić, ono jest drogie, więc odkładam to, bo to jest spora inwestycja, ale chciałabym Wam też powiedzieć, czy według mnie działa i jak działa.
Kości tutaj naprawdę można sobie je ładnie wyrzeźbić.
Ale zobaczcie, ilu tutaj mamy możliwości wariacji masażu, a masaż sam w sobie ma działanie przeciwstarzeniowe. Masaż jest bardzo skuteczny w utrzymaniu skóry w dobrej kondycji. Więc mamy Foreo Luna, później mamy UFO i później mamy ten Bear, więc warto byłoby wykonywać poprawne, przemyślane ruchy za każdym razem. Ale tutaj już te ruchy są mądrzejsze, zobaczcie. Pewnie z uwagi na to, że on ma te wypustki, więc jakby sam prowadzi, ale jeżeli chcemy, żeby opuchlizna znikała, no to powinniśmy prowadzić o tutaj, w ten sposób ten masaż. Wiecie, taki masaż to możemy też wykonywać palcami, możemy wykonywać jakimiś masażerami innymi, tańszymi, które kosztują 20 zł, bo to nie jest problem, ale tu chodzi o ten Mikroprądy. Tylko zastanawia mnie jedna rzecz, bo dobrze pamiętałam, że Bear się stosuje z jakimś serum. I ona tutaj nie pokazała tego serum, ale może jej twarz już była nawilżona tą maseczką, której użyła? Nie wiem. Teraz widzę, że czyści sobie te urządzenia. Fajnie. Ale a tutaj pokażę Wam aż, <laughs> żeby później tego nie zapomnieć. Zobaczcie sobie. Widzicie tam w tle? I ja widzę to serum, które jest sprzedawane razem z Bear, bo ja to pamiętam. I czy to serum jest jakieś wyjątkowe, że koniecznie musicie mieć to serum? Nie. Ale wiadomo, że dla marki lepiej jest, jeżeli kupicie ich serum. Myślę, że z Bear śmiało możecie użyć jakiegoś innego serum, które macie w domu. Tylko żeby to było raczej serum wodne niż olejowe. Dobra, i to byłoby na tyle. Trochę jestem zdziwiona, bo jakby nie pokazała nam tego serum, że nakłada z Bear, czy ja przeoczyłam. Nie pokazała, że na przykład nakłada krem później i rozumiem, że niekoniecznie chciała nakładać SPF, powiedzmy kwestię makijażu i tego, żeby się dobrze utrzymał, ale czy rzeczywiście jakby nałożenie tej maseczki to jest wystarczające przygotowanie skóry przed nałożeniem ogromnej ilości makijażu, który prawdopodobnie będzie ciężki i prawdopodobnie będzie na skórze przez kolejne 12 godzin? Nie jestem tego pewna. Fajne nagranie, no. Fajnie jest pokazane, jak można łączyć te urządzenia. One absolutnie nie są czymś, co musicie mieć. Jeśli macie środki, uważam, że warto mieć. Szczególnie bym spróbowała z UFO. Bardzo dobry dodatek do pielęgnacji. Znowu powiem Wam, że jak oglądam te nagrania zawsze z Foreo, to mnie tak kusi, <laughs> żeby sobie kupić to i tamto. I to jest takie sprytne, bo ja zawsze mogę nagrać oczywiście test na YouTubie, więc jeszcze mi tam wrócą jakieś pieniądze z tego. No ale póki to cebula. Mam też takie obawy i to jest właściwie dlatego nie kupiłam sobie jeszcze Foreo, że ja kupię, będę się jarać przez miesiąc, a później przestanę używać, bo znam siebie i wiem, jak to bywa, tak samo z masażem mam problem, że nie chce mi się tego używać. Ale jeśli macie, to chociaż raz w tygodniu postarajcie się tego użyć, bo jestem pewna, że warto i że będą widoczne efekty. I nawet jeżeli wymyślicie sobie, że te mikroprądy nie działają i że na pewno ten LED nie działa, to tam jest masaż i to jest ogromna wartość, którą przynoszą te produkty. Więc nie musicie mieć, nie musicie kupować, ale ja myślę, że warto spróbować. Gdybym miała wybierać UFO, Bear czy Luna, najbardziej mnie kusi Bear. Jeżeli macie, to dajcie znać, czy Wam się sprawdza i co sądzicie. I to było wszystko w tym filmie. Pa!
It's not my sin. I'm on my knees, Lord, 'cause I got lost and my thoughts went insane, oh, twisted and changed. What a mistake in heaven.